Wielu uważa go za jedną z najjaśniejszych gwiazd polskiego firmamentu big data i sztucznej inteligencji. Co na tak zakreślonym horyzoncie widzi twórca i prezes firmy Synerise, Mikołaj Kunica. To jest kolejne wydanie programu In Business i moim i Państwa gościem jest Jarosław Królewski, jak wspomniałem, prezes, założyciel, twórca Synerise. Witaj, Jarku.
Dzień dobry, witam serdecznie.
Nie będę pytał, ile kosztuje godzina twojej pracy. Zakładam, że dużo, natomiast wiem, że ostatnio wiele z tych godzin zainwestowałeś w podróż do i tak drogiego Davos. Pytanie, po co tam jechałeś, z jakimi oczekiwaniami i z czym wracasz? Oczywiście nie prywatnie, tylko tak biznesowo z perspektywy tego, o czym myślisz w kolejnych latach w biznesie.
No zdecydowanie ja w Davos bywam, nie, to nie jest mój pierwszy raz, bywam tam dość często. Myślę, że rok do roku, miałem rok przerwy. To jest jakby takie miejsce dla mnie, w którym się przede wszystkim inspiruję. Spotykam się z bliskimi przyjaciółmi z różnych miejsc na świecie, wymieniałem poglądy, zarówno te dotyczące, nie wiem, rozwoju technologii, ale też tego, jak wygląda na przykład ogólnie rynek, polityka, geopolityka i w którą stronę to wszystko zmierza. Myślę, że to jest kluczowe, żeby rozumieć współczesne trendy. No i dzisiaj mówi się dużo tak naprawdę o sztucznej inteligencji, mówi się dużo o właśnie big data. Myślę, że tym i to jest jakby coś, co jest dzisiaj kluczową rzeczą dla gospodarek i myślę, że nie można tego w jakiś tam sposób deprecjonować. W związku z tym wszystkie firmy, które się tym zajmują, Często przyjeżdżają do Davos, myślą o tym, w jaki sposób budować te takie frameworki jakby strategii zarówno dla dużych firm, jak i dla krajów. Więc tak, i to jest jakby miejsce, w którym się inspiruję, zarówno jeśli chodzi o spotkania, nie wiem, z ministrami poszczególnych krajów, jak na przykład ostatnio Zjednoczonych Emiratów, czy na przykład po prostu szefów dużych firm, gdzie w kuluarach rozmawiamy o tych najważniejszych rzeczach dla światowej gospodarki.
Śledziłem częściowo przynajmniej twoją aktywność na social mediach, ale gdybyś mógł nam powiedzieć jeden taki takeaway, jedna najciekawsza obserwacja, jedna inspiracja, która być może znajdzie zastosowanie w twoim codziennym biznesie, zmieni jakoś model biznesowy, poszerzy twoje spektrum biznesowe. Opowiedz nam o tym.
Zdecydowanie wydaje mi się, że to, z czym musimy się pogodzić i musimy zdawać sobie z tego sprawę, że na pewno będzie korekta na rynku, jeśli chodzi o to, co dzieje się w technologiach. No zresztą widzimy to bardzo dokładnie i dogłębnie po tym, co dzieje się, jeśli chodzi o zwolnienia w dużych firmach technologicznych, ale też to, w jaki sposób na przykład zmienia się rynek pracy. I myślę, że musimy zaakceptować, że zmiany na tym rynku pracy będą i ta praca hybrydowa jednak stanie się czymś, co będzie po prostu obecne w naszym życiu. Ja byłem na spotkaniu również Satya Nadella, takim zamkniętym, zorganizowanym przez Wall Street Journal i tam dużo poruszało się tak naprawdę kwestii dotyczących rynku pracy i tego, jak funkcjonujemy, czy ten performance nasz jako pracowników, współpracowników, ale też liderów jest dobry, jeśli chodzi o tą pracę zdalną, w jaki sposób powinniśmy dzielić po prostu tą pracę zdalną również w kontekście naszej obecności w biurze. Więc to jest coś, co tak naprawdę będzie również natywne dla tych młodych przedsiębiorców i też młodych firm, ale też załóżmy, że dla tych młodych również pracowników, którzy wchodzą na rynek pracy. No i musimy nauczyć się po prostu trochę innego zarządzania i myślę, że do przedefiniowania jest całe zarządzanie zasobami rynkowymi, ludzkimi, przepraszam, więc w tym wypadku moim zdaniem wszystkie podręczniki na temat, jak powinniśmy motywować pracowników, budować nowe modele pracy, są, brzydko mówiąc, do wyrzucenia. Natomiast dużo poświęcało się również uwagi nowym wynalazkom, takim jak na przykład modele GPT-3, ten czat, który zrobił furorę. Zresztą, żeby to podkreślić, budowany również przez Polaka Wojtka Zarembę, więc mamy w tym swój udział jako kraj. I jestem bardzo z niego dumny i znamy się i to jest bardzo ważne, żeby to podkreślić. I to tak naprawdę będzie przenikać każdą usługę i musimy sobie zdawać dzisiaj sprawę, że zawody, które były manualnie wykonywane, nawet takie jak copywriting czy tworzenie kontentu, no będą zastępowane przez komputery i mam nadzieję, że po prostu ludzie będą pracować nad bardziej ambitniejszymi działaniami i aktywnościami. I to jest bardzo inspirujące, bo wydaje mi się, że jako cywilizacja ludzie powinniśmy zajmować się dużo ciekawszymi rzeczami niż manualną, odtwórczą pracę. Natomiast to też pokazuje ogromny trend i jeśli chcemy się natchnąć, to przede wszystkim musimy się rozwijać. I myślę, że to uzależnienie od wiedzy, które charakteryzuje firmy technologiczne, od po prostu pokonywania kolejnych etapów w życiu zawodowym, czy też jakiejś trajektorii umysłu, jest moim zdaniem dzisiaj kluczowe. I myślę, że takie wynalazki jak te związane z sztuczną inteligencją tylko nam udowadniają, co tak naprawdę powinno być naszym marzeniem przyszłości jako ludzi, którzy chcą się rozwijać, że to nie są manualne, zastępowalne zadania, ale coś dużo więcej. I moim zdaniem też zmienia się trochę myślenie o tym, w jaki sposób technologie mogą wpływać również na politykę i na geopolitykę. Jak pewnie wiemy, rynki finansowe dziś w zasadzie są już w części uzależnione od nowych technologii i będą jeszcze bardziej uzależnione. Te decyzje będą podejmowane w sposób autonomiczny przez różnego rodzaju algorytmy. Sztuczna inteligencja będzie przenikała praktycznie każdy element naszego życia. No więc my jako firma zdecydowanie się na tym skupiamy, w dużej mierze na behawioralnym modelowaniu jakby takiej sylwetki ludzkiej, więc to jest naprawdę przyszłość. I myślę, że jestem bardzo podekscytowany, bo mimo wszystko myślę, że w tych takich cyfrowych zawodach ta odwilż będzie prawdopodobnie widoczna, ale na przykład w takich dziedzinach, które są dość zaawansowane, jak na przykład sztuczna inteligencja, to raczej te inwestycje będą jeszcze większe.
Dotknąłeś dwóch takich fundamentalnych rzeczy na początku tego roku, to znaczy z jednej strony Chat GPT, o tym za chwilę, ale zacznijmy od dużej korekty, jeśli chodzi o sektor IT i rynek pracy. Zwalniają Google, zwalnia Amazon, zwalnia platforma Spotify. Mnóstwo firm ogłasza te programy zwolnień, redukcji zatrudnienia. To są dziesiątki tysięcy miejsc pracy. To trochę w kontrze do tego, że ta technologia z kolei ma być no, kluczowym driverem wzrostu, no bo jeżeli redukujemy rynek pracy, który ma napędzać ten trend, to coś tu się nie zgadza. Jak ty to rozumiesz? Co się dzieje? Czy idzie w Polsce, twoim zdaniem, również czasy takie Eldorado dla informatyków, którzy statystyki pokazywały, że w roku 2021 w szczycie pandemii to jeden dobry koder dostawał jedną ofertę pracy dziennie. Czy te czasy wzrostu dynamicznego płac, świadczeń pozapłacowych i ta możliwość swobodnego przebierania w najlepszych ofertach, czy to już też w Polsce się skończyło?
Zdecydowanie uważam, że idzie korekta. Naprawdę moim zdaniem przez to, że praca była zdalna, była możliwa również transterytorialnie, no to można powiedzieć, że oferty pracy dla pracowników w Polsce były światowe, czyli rozliczaliśmy się trochę w stawkach globalnych, no i też jako polskie firmy musimy konkurować w tych stawkach globalnych. Zdecydowanie moim zdaniem nie będzie zmian, jeśli chodzi o strukturę zarobkową w tych dziedzinach najbardziej zaawansowanych, jak sztuczna inteligencja, i najlepsi inżynierzy albo będą zarabiać jeszcze więcej, albo będą zarabiać podobne stawki. Natomiast na pewno idzie korekta, jeśli chodzi o branżę, no bo jednak poziom inwestycji w młode startupy, spółki, czy też takie bardziej napompowane i mniej prezentujące wartość, jakby spadnie i więc jakby moim zdaniem tu będzie korekta i ta korekta właśnie dotyczy takich projektów bardziej powiedziałbym, nierentownych lub takich, powiedziałbym, mniej posiadających jakąś własność intelektualną czy jakieś asety ostatecznie. Natomiast ja bym nie patrzył na to, że ta korekta dotycząca zwolnień pracowników to jest jakiś duży problem. Moim zdaniem po prostu ci ludzie będą znajdować pracę w innych segmentach rynku, wykorzystując już swoje możliwości nabyte po prostu w tych firmach. Więc wydaje mi się, że to jest bardziej korekta dotycząca strategicznych ruchów, w którą stronę te firmy chcą iść, niż taka korekta, która będzie decydowała o przyszłości. Moim zdaniem te osoby po prostu wyjdą na rynek i po prostu będą skonsumowane w cudzysłowie przez inne przedsiębiorstwa. I myślę, że to jest gdzieś tam kluczowe. Więc ja osobiście nie obawiam się dużej korekty, jeśli chodzi o cofnięcie się na przykład tego świata cyfrowego w jakieś inne dziedziny. Po prostu moim zdaniem będzie to migracja pomiędzy poszczególnymi spółkami. Natomiast tak jak mówię, będzie na pewno korekta, jeśli chodzi o wynagrodzenia, bo jednak dużo inwestycji było czynionych w projekty, które albo nie mają przyszłości, albo są zbyt płytkie, albo zbyt zależne od innych dużych technologicznych gigantów, bo nie ukrywamy, że dużo startupów i firm technologicznych, które nie ma własnych technologii, opiera swoje technologie o dużych graczy, a tam jest bardzo trudno potem zarządzać tą marżą produktową czy czymś innym.
A co sądzisz o Chat GPT? No bo ja widzę takie, słucham też, co się wokół tej technologii dzieje, ona fascynuje, ale jak z każdą fascynacją, no to albo jest to, albo to jest przejściowa moda. I z jednej strony widzę głosy gdzieś z wewnątrz organizacji Google'a, że to może być zagrożenie dla ich modelu biznesowego w obszarze reklamy i searchu, a z drugiej strony słyszę wypowiedzi byłych inżynierów tego typu firm, którzy mówią, to nic nowego.
No i powiem panu tak szczerze, że no, jeśli pan pracuje w tym biznesie, to my zawsze tam z tyłu, pracując jakby Synerise, który rywalizuje dość mocno technologicznie z tymi największymi firmami na świecie, wygrywa międzynarodowe konkursy sztucznej inteligencji, to my tak naprawdę jakoś specjalnie nie ekscytujemy się tym. Oczywiście rynek się ekscytuje w tym aspekcie, że jeśli jakieś nowinki technologiczne wychodzą na, powiedziałbym, do takiego masowego rynku, no to jest zawsze jakieś takie poruszenie bardzo mocne. Natomiast w gabinetach, no to my wiemy, że te modele są tworzone już 3-4 lata, prawda, że one są trenowane 2 lata temu, że teraz wchodzą nowe wersje tych modeli, więc dla nas to nie jest jakaś, dla tych ludzi, którzy są bardzo mocno związani z tą branżą naukową i postępową, to nie są jakieś przełomowe wynalazki, więc nie uważam, że na przykład, nie wiem, przedstawiciele Google DeepMind czy innych dużych firm są jakoś specjalnie zaskoczeni możliwościami modelów przygotowanych przez OpenAI. No jakby to byłaby nieprawda. Natomiast uważam, że do jakiegoś wielkiego poruszenia nie ma. Natomiast zdecydowanie skala tego, w jaki sposób nastąpiła absorpcja tych technologii jest niesamowita. Bardzo się cieszę z tego, że ludzie tak przyjaźnie przyjęli te możliwości. Natomiast ja uważam, że to tylko i wyłącznie sprawi, że ta, powiedziałbym, cała walka pomiędzy różnymi dużymi potentatami technologii nabierze jeszcze rumieńców, czyli będą dostarczane jeszcze lepsze rozwiązania na świecie dotyczące, nie wiem, predykcji zachowań, nie tylko modeli lingwistycznych, jakie mamy do czynienia w tym akurat przypadku, ale też innych rozwiązań. Więc ja uważam, że to tylko i wyłącznie dobrze, że dochodzi do takiej sytuacji, w której duże firmy starają się challenge'ować i stawiać sobie nowe wyzwania, bo to jest tak naprawdę przyszłość i wydaje mi się, że w tą przyszłość powinniśmy gdzieś tam inwestować. No i ja bardzo wierzę, że Polacy również będą mieć w tym udział. No, to jest akurat taka dziedzina wiedzy, że tutaj skala, nie wiem, liczby zatrudnionych nie decyduje. To jest skala umysłu, skala bardzo dużej inteligencji, wyjątkowości tych ludzi. Czasami 2, 3, 4 osoby potrafią decydować o tym, w którą stronę poszczególne firmy pójdą, jak na przykład było to w przypadku OpenAI.
No tak, ale oprócz tego jest kwestia finansowania. Na początku pewnie jacyś business angels, a potem fundusze private equity. Mamy dane po dwóch kwartałach zeszłego roku o tym, jak ten rynek finansowania startupów w Polsce wygląda, dzięki między innymi PFR Venture. To niecały miliard złotych i niecałe 100 transakcji inwestowania w jakichś tam kolejnych rundach w różnego rodzaju startupy. Wy jesteście beneficjentem, to była pozycja numer 2, 23 miliony dolarów. Co przewidujesz? Czy Synerise ma jakieś w tej chwili potrzeby tego typu i jak się ten rynek będzie zachowywał twoim zdaniem finansowania startupów czy takich młodych biznesów opartych o nowe technologie, ale te zaawansowane, nie te proste, w Polsce?
Zdecydowanie myślę, że dobrze, że to poruszasz ten temat, bo to jest bardzo istotny temat, jeśli chodzi o podaż pieniądza w kontekście dużych, dużych firm, jeśli chodzi o własność intelektualną. Myślę, że OpenAI jest świetnym przykładem. Myślę, że OpenAI w kontekście konceptu jest zbliżony do tego, co my gdzieś tam w Synerise robimy. My wierzymy w twarde technologie, w bardzo zaawansowane rozwiązania, w naukowe rozwiązania, tam gdzie chcemy rywalizować z największymi firmami na świecie.
Tylko OpenAI to jest, za chwilę dostanie 10 prawdopodobnie miliardów dolarów z Microsoftu, prawda?
I co jest ciekawe, zgadza się.
No to jest kwota, którą sobie ciężko wyobrazić na polskim rynku, absolutnie poza zasięgiem, prawda?
I to jest, ja się z tego bardzo, ja się z tego, tak, ja się z tego bardzo cieszę, zawsze doceniałem, znam jakby też poglądy Satya Nadella na ten temat, natomiast to pokazuje coś bardzo fajnego. OpenAI przez wiele, wiele lat był nierentowny, przez wiele, wiele lat budował projekt, który był projektem, brzydko mówiąc, laboratoriów, czyli gdzie ludzie starali się zbudować coś wybitnego. I dzisiaj jak popatrzymy na OpenAI, to on się nie mieści w żadnych, a możliwie żadnych podręcznikowych modelach inwestowania w startupy. Nie trzyma się żadnych trajektorii, żadnych modeli, żadnych reguł, tych takich słynnych wzorów, które stosuje się do tego, żeby ocenić, czy jakaś firma jest lub będzie rentowna, lub będzie, powiedziałbym, atrakcyjna na rynku. Oni tak naprawdę nie zarabiali nic, bardzo dużo inwestowali i teraz tak naprawdę w miesiąc, w rok będą jedną z najbardziej rozwiniętych spółek, jeśli chodzi o przychody, więc jakby to też pokazuje, jak ten rynek, jak trzeba być bardzo uważnym, jeśli chodzi o wyławianie tych najlepszych projektów i żeby doceniać tą wartość własności intelektualnej. Natomiast ja się cieszę, że coraz więcej w Polsce jest inwestorów, którzy jeżdżą na spotkania globalnych grup, Starają się uczestniczyć, koinwestować z fajnymi funduszami na świecie i myślę, że tego będzie coraz więcej. I ja bym się jakoś szczególnie nie przejmował tym, że u nas te kwoty inwestycji są niższe niż w Stanach Zjednoczonych. My mamy teraz spółkę w Stanach Zjednoczonych i oczywiście tam koszty są po prostu diametralnie większe. No, moim zdaniem tutaj ludzie są równie inteligentni, równie zdolni, równie ambitni. Oczywiście koszty są po prostu tam większe, więc te inwestycje są po prostu większe. No i też oczywiście ja bardziej wierzę w tą część świata, jeśli chodzi o pewnego rodzaju podaż ciekawych pomysłów, więc my jako Synerise będziemy na pewno się w tych aspektach rozwijać. Za chwilę luty, planuję być też na World Government Summit w Dubaju, takim forum rządowym, gdzie też będziemy rozmawiać o różnych ciekawych rzeczach, bo tam też mamy zaproszenie jako Synerise. Więc wydaje mi się, że coraz ciekawsze są polskie inwestycje. Natomiast coraz ciekawsze jest również to, że polscy inwestorzy, te butikowe VC grupy, te nasze fundusze są coraz częściej dostrzegane, coraz częściej doceniane, coraz częściej to inwestują. Ja jestem z nich bardzo dobry, bardzo, bardzo zadowolony, bardzo dobrą robotę wykonują dla polskiego rynku, więc chapeau bas za to. I coraz myślę, że polskie startupy coraz częściej są bardziej odważne. No, martwi to oczywiście, że cały czas, no, ja zawsze tak powtarzam na tych spotkaniach, że nie jest dobre to, że cały czas słyszymy Marka Synerise, widzimy tych samych ludzi na tych samych spotkaniach, bo to oznacza, że mamy niedużą liczbę tych ludzi, którzy są gdzieś na tym rynku widoczni. To nie jest komplement, tylko raczej jest to trochę bardziej martwiące. Natomiast no, ja osobiście wierzę, że to się będzie zmieniało. Mamy coraz bardziej odważnych ludzi i moim zdaniem idziemy w dobrą stronę i coraz ciekawsze te projekty znajdują się w Polsce również. I myślę, że te inwestycje również w tym roku będą bardziej odważne. Myślę, że to będzie drugi, trzeci, czwarty kwartał.
W takim dużym uproszczeniu Synerise bazuje na autorskiej bazie danych, którą potrafiąc odpowiednio modelować, zarządzać, kojarzyć z innymi narzędziami, takimi jak sztuczna inteligencja, możecie tworzyć dedykowane w modelu SaaS-owskim najczęściej albo chmury cloudowym usługi de facto i oprogramowanie dla firm głównie z sektora e-commerce, ale także retail. To są takie główne obszary. Czy widzicie przestrzeń dla nowych podmiotów, z którymi moglibyście wchodzić w biznes?
Zdecydowanie. No, my w Synerise bardzo w ogóle ładnie opisałeś tą spółkę. Trudno jest to opisać, bo to jest bardzo ciężkie do zrozumienia. No, my zajmujemy się modelowaniem behawioralnym. No, staramy się najlepiej na świecie przewidywać przyszłość w kontekście człowieka, personalizować ją, rekomendować odpowiednie usługi i tym podobne, starać się zgadnąć, co będzie następne. Czyli bawimy się trochę w taką wróżkę. Mamy tu trzy usługi, które są korowe, jedną z najszybszych baz danych, które potrafia na świecie, które potrafia przetwarzać te dane, jeden z najbardziej efektywnych, efektownych modeli nagradzanych wielokrotnie na świecie, czy to na Harvardzie, czy Stanfordzie, w przewidywaniu tych danych, budowaniu różnego rodzaju elastycznych modeli, no i egzekucję tego poprzez różnego rodzaju automatyzację czy workflowy.
My zdecydowanie patrzymy na to, że świat będzie platformowy. To jest jakby nasza wizja, zawsze ona taka była, czyli my nie budujemy dedykowanych, małych rozwiązań, tylko budujemy platformy, na których dostarczamy te rozwiązania. Klienci w takiej formie low code, czyli w takim paradygmacie, że przyszłość oprogramowania to jest brak oprogramowania, budują swoje rozwiązania, no i tak docieramy do różnego rodzaju branż. I mamy nadzieję, że to gdzieś jest dobra strategia, zresztą patrzymy na te największe firmy na świecie, to one podobną strategię mają, podobną strategię opisują w prospektach giełdowych i moim zdaniem to jest jedyna właściwa strategia. Natomiast zdecydowanie to, z czego słynie polski rynek, to są elastyczne, bardzo powiedziałbym takie szybkie, fajne do wdrożenia rozwiązania SaaS-owe, które produkują polscy przedsiębiorcy i będzie to naprawdę bardzo dużo. Ja uważam, że pod tym względem mamy wielu naprawdę świetnych przedsiębiorców, takich, którzy, nie wiem, inwestują w twarde technologie, jak na przykład Sunroof, mamy takich, którzy budują rozwiązania bardziej na przykład dla mniejszych klientów, jak na przykład Brand24. I myślę, że coraz więcej jest słychać o tych polskich przedsiębiorcach i mam nadzieję, że to dziś będzie procentować. No Synerise chce dzisiaj ściągać najlepsze możliwe talenty do siebie, jeśli chodzi o naukowców. Synerise jest dostępny dzisiaj w Kalifornii, w Stanach Zjednoczonych, jest na rynku hiszpańskim, jest na Bliskim Wschodzie. No i będziemy walczyć o tą swoją pozycję, opierając się pewnie nie na takich właściwościach, powiedziałbym, biznesowych, bo jednak ten gen przedsiębiorczości w Polsce jest dość, dość słaby i dopiero się tego uczymy, ale na pewno na tej warstwie naukowej, technologicznej będziemy rywalizować z największymi.
Słuchaj, to tak zupełnie na koniec. Ja nie jestem przedsiębiorcą, tylko wynajętym pracownikiem. Zarządzam taką niewielką firmą, której model biznesowy polega na tym, że sprzedajemy informacje, zarabiamy w modelu reklamowym, uczymy się modelu paid. Czy ty miałbyś dla mnie ofertę?
Myślę, że zdecydowanie tak. Ja myślę, że w każdej dyscyplinie życia ta sztuczna inteligencja będzie miała swoje, że tak powiem, znaczenie, ale co jest bardzo ważne, my potrzebujemy takich ludzi jak ty, dlatego że musimy przed tym, że zanim stworzymy te wspaniałe modele, pozyskać trochę wiedzy domenowej. I musimy tak naprawdę wiedzieć, jak pewne rynki funkcjonują, żeby te nasze wszystkie modele były odpowiednie i ciekawe. I najciekawsza sprawa, ten model, o którym dzisiaj mówimy, ten model, który był zbudowany przez OpenAI, był asystowany przez człowieka, czyli po prostu jednak w jakiś tam sposób rankowane zostały te wyniki po to, żeby ten model był taki, jaki jest dzisiaj, jeśli chodzi o skuteczność. Więc ja myślę, że cały czas, i zresztą podkreśla to również właściciel, czy też founder OpenAI, człowiek i maszyna będą współegzystować jeszcze wiele, wiele lat. Oczywiście ja jestem za tym, bo jestem deterministą technologicznym, że im więcej technologii, tym lepiej dla naszej cywilizacji, zdrowia, rozwoju i tym podobne. Natomiast zdecydowanie jest tak, że potrzebujemy specjalistów w każdej formie. Chociaż nie będę ukrywał, wiesz, że taką pozę, jaką ty przyjmujesz dzisiaj, to pewnie wiesz, że są rozwiązania dzisiaj na rynku, które są w stanie generować awatary, które prowadzą takie wywiady, prowadzą wiadomości, Są dość inteligentne, można z nimi porozmawiać na różne tematy, więc myślę, że tutaj musicie też szukać jakiegoś upgrade'u, jeśli chodzi o rynek mediów, bo tutaj też również dużo się zmienia.
To musimy zrobić follow-up. Bardzo Ci dziękuję za to spotkanie. Jarosław Królewski, twórca, prezes Synerise, był moim Państwa gościem. Wszystkiego dobrego. To był program In Business. Państwu serdecznie dziękuję. Zapraszam jak zwykle za tydzień.